Cześć Wam wszystkim, z tej strony Edyta Bartejczuk-Wolak, prezes REPs Polska. Jest ze mną Nikola Jurczyk. Cześć Nikolo.
Cześć Edyto, witam.
Nikolo, możesz się krótko przedstawić?
Tak, nazywam się Nikola Jurczyk, jestem menedżerem Sheraton Fitness Warsaw. Tyle chyba z mojej strony na ten moment.
Super. Właśnie, chciałam Wam przybliżyć troszeczkę, dlaczego prowadzimy wywiad z menadżerką Sheraton Fitness, dlatego że jest to pierwszy klub, który zdecydował się na potwierdzenie międzynarodowych kwalifikacji poprzez właśnie nas jako REPs Polska. Co to oznacza? To oznacza, że wszyscy instruktorzy pracujący w Sheratonie są u nas zarejestrowani i ich kompetencje są sprawdzone. I teraz zadam parę pytań Nikoli, żeby się dowiedzieć, dlaczego właśnie podjęli taką decyzję, więc przechodzimy do pierwszego pytania. Nikola, jakie wartości i cele przyświecają waszemu klubowi i dlaczego według Ciebie jesteście jakby ekspertami w branży fitness, szczególnie w Warszawie? <laughs> Powiedz troszeczkę o klubie.
Tak, może zacznę w ogóle od historii naszego klubu. Swoje początki miał już w roku 96, kiedy to powstał w ogóle hotel. Był to jeden z pierwszych klubów fitness na terenie całej Warszawy. Pod koniec roku 21 przeszedł on pełną renowację kompleksową, w której zastosowaliśmy współpracę z Technogymem. Został on zaopatrzony w flagowy sprzęt od nich, w którego skład również wchodzi Omnia 8, która jest na tyle wielofunkcyjnym sprzętem, że jesteśmy w stanie przeprowadzać na niej zajęcia grupowe. W skład, tak. Nasza siłownia została wybrana jako jeden z najlepszych projektów Technogym na całym świecie. Poza tymi czynnikami oczywistymi zresztą, nasi goście mają możliwość skorzystania z kuchni pięciogwiazdkowej, gdzie szef kuchni przygotowuje specjalnie dla nich dania, a menu zostało specjalnie stworzone właśnie pod fitness. To, czym jeszcze my się charakteryzujemy, jest na pewno kameralność. Jeżeli pytam w jakiejś sytuacji, dlaczego gość akurat wybrał nas, jest to odpowiedź szybka, jest to sprzęt i właśnie brak tłumów. Nasi klubowicze, zarówno oni, jak i goście hotelowi, mają możliwość skorzystania z zajęć grupowych, które są prowadzone w 3-4-osobowych grupach, przez co mają pełną opiekę i kontrolę trenera.
Powiem Ci, że zachwyciłaś mnie tym opisem klubu. Na pewno jak przyjadę do Warszawy, to będę chciała się zatrzymać, żeby spróbować takiej elitarnej obsługi.
Zapraszamy.
A powiedz mi, dlaczego zdecydowaliście się, skoro już jesteście tak zwaną elitą, no macie praktycznie wszystko, najlepsze sprzęty, najlepsze miejsce, dlaczego zdecydowaliście się na współpracę właśnie z REPs Polska i dlaczego zdecydowałaś się jakby no, trochę naświetlić tym instruktorom, że rejestracja u nas jest ważna. Dlaczego? Dlaczego?
Tak, Sheraton Grand Warsaw i przy tym również Sheraton Fitness Warsaw są częścią grupy Marriott. Grupa Marriott dba bardzo o bezpieczeństwo gości i jednym z podmiotów, z którymi właśnie globalnie współpracuje sieć Marriott, jest IC REPs, a reprezentantem IC Repsu jest REPs Polska, stąd właśnie pomysł na współpracę z Wami. Z pewnością my dbamy o bezpieczeństwo, o wykwalifikowaną kadrę, o personalizację, więc cały ten proces przechodzi też przez moje ręce. Ja staram się zawsze sprawdzać, weryfikować wiedzę tych trenerów, zresztą przeprowadzam też szkolenia pod kątem sytuacji, które mogą się wydarzyć u nas w obiekcie, ale jednak potrzebujemy organizacji, która ma doświadczenie, ogromne doświadczenie i jest w stanie zweryfikować ich wiedzę i ich kwalifikacje.
No, bardzo, bardzo mi miło, że jednak macie do nas zaufanie. A powiedz mi, czy widzisz potencjalne korzyści do tego, że ta kadra jednak jest jakby wykształcona i czy ci instruktorzy jakby postrzegani są troszeczkę lepiej przez tych klientów, że mają międzynarodowe potwierdzenie? Jak to widzisz jako menadżer? Czy widać to w ogóle?
Z pewnością tak. Ogromnym plusem jest to, że jednak REPs jest to organizacja, która jest międzynarodowa, jest rozpoznawalna na całym świecie. U nas też w hotelu tak naprawdę większość gości to są goście właśnie zagraniczni, więc na pewno pomoże nam to zdobyć ich zaufanie. Zresztą my chcemy mieć też pewność, że osoby, które opiekują się naszymi gośćmi, to są właśnie osoby wykwalifikowane przez odpowiedni podmiot. Nasza kadra też pracuje na różnych obszarach, specjalizuje się w różnych dziedzinach, więc na pewno wasze doświadczenie pozwala na to, żeby zweryfikować wiedzę każdego z nich.
Super. Powiedz mi, czy już wasi klubowicze wiedzą o wprowadzeniu standardów, czy jeszcze jest to tajemnicą, a jeżeli już wiedzą, czy widać, że jakby, nie wiem, inaczej się odnoszą, albo nie wiem, mają większe zaufanie, albo więcej treningów biorą, jak to wygląda?
Jak najbardziej, z pewnością jest to zauważalne. My też się z tym nie kryjemy, jak najbardziej chwalimy się wręcz. Jak chodzi o liczbę klubowiczów, ona systematycznie rośnie, ale też stale staramy się monitorować ze względu na to, że wprowadziliśmy progi po to, aby jednak klubowicze czuli się komfortowo w naszym klubie. Tak jak też wspomniałam, ta kameralność to jednak jest nasza cecha.
Super. A powiedz, jakie macie plany na przyszłość? Co szykujecie? Jakie nowe inicjatywy? Może jakieś nowe programy, gdzie, nie wiem, coś nowego wprowadzacie? Zdradź troszeczkę tajemnicy.
Tak, jeżeli chodzi o plany, wszystkiego nie mogę powiedzieć, ale jeżeli chodzi o cały obiekt, jak chodzi o Sheraton Fitness, mamy w planach rozszerzenie oferty masaży, mamy w planach również dodanie nowych zajęć grupowych, po to, aby właśnie nie było zbyt dużo osób na pojedynczych zajęciach oraz planujemy większy wynajem, czy większą częstotliwość wynajmu salki, która jest w pełni wyposażona w sprzęt Tiguara. Stąd też do Was, zaproszenie do Was, trenerzy personalni i instruktorzy fitness. Zapraszam Was do współpracy. Po ustaleniach z dyrekcją hotelu udało mi się wynegocjować dla Was pierwsze wejście darmowe, więc zapraszam, przyjdźcie z podopiecznymi, sprawdźcie, wypróbujcie.
No proszę, słuchajcie, to jest niebywała okazja, bo teraz, jak wiemy, wynająć jakąś salę jest dość trudno, więc może jednak. Możecie się oczywiście odzywać do mnie, ja tutaj przekażę wtedy namiar do Nikoli albo bezpośrednio do Sheratona. Macie tutaj imię i nazwisko menadżerki, także bez problemu.
Dokładnie.
Nikola, to jest nasza pierwsza rozmowa, mam nadzieję, że nie ostatnia, więc bardzo, bardzo było mi miło, troszeczkę przybliżyłaś swój klub, a na pewno kiedy będę w Warszawie, to obiecuję, że odwiedzę, nakręcę dla Was, jak to wygląda ze strony klienta, także słuchajcie, spodziewajcie się jeszcze jednej albo dwóch spotkań. A powiedz mi, czy chciałabyś jeszcze coś dodać? I oczywiście ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za zaufanie do nas, ale czy chciałabyś jeszcze coś dodać oprócz tej wspaniałej oferty dla naszych?
Ja również bardzo serdecznie chciałam podziękować za dotychczasową współpracę. Jest to przyjemność jednak mieć do czynienia z profesjonalną organizacją i chciałam też powiedzieć, że liczę na owocną współpracę z członkami REPs Polska, także zapraszam. I chciałam życzyć wszystkim szczęśliwego nowego roku, samych sukcesów na siłowni i w życiu prywatnym również.
Dziękuję. Dziękuję, Nikolo. Oczywiście podłączam się do życzeń. Życzę Wam wszystkiego dobrego, no i współpracy z REPs Polska w całym 2025 roku. Także dziękuję Wam bardzo.